Wjechaliśmy kamperem za taką piękną bramę, ładnie zdobioną, i znajdujemy się na prywatnej posesji. Tutaj jest taki ogród, a to jest cały budynek, przed którym się w tej chwili znajdujemy. Kamperka zaparkowaliśmy w tym miejscu. O tym budynku dowiecie się jeszcze z kolejnych filmików, jak będzie mi dane porozmawiać z właścicielem budynku. Może nas oprowadzi. Będzie bardzo mi miło. Prywatna posesja, prywatny pałacyk. Wejście do budynku. Amela sobie, jak widzicie, biega. Na resztę będziecie musieli poczekać, aż dostanę zgodę właściciela. Amela mnie zawołała, żeby pokazać coś tu. I ja sobie tutaj zobaczyłam, że jeszcze z tej strony taki piękny widok na ten budynek. Ale teraz idę. Chcę, zobaczymy, co Amela mi tu chciała pokazać. Prowadzi mnie w jakieś tajemnicze miejsce. Hmm.
A, idziemy sobie tutaj. Ona już szybko o, o, tutaj poszperała. Ale Amelka, ja nie wiem, czy tak możemy sobie tak wchodzić. Bo wiesz, jeszcze musimy pana się spytać o pozwolenie, czy możemy tak wszędzie chodzić. To na razie nie wchodzimy, dobrze? Spytamy się. Ja wiem, podejrzewam, że ty już tam pewnie byłaś. Tak?
Tak, byłam.
No.
Byłam Giną.
No. Mi...
Byłam tu, gdzie biedałam Ginę.
Zawołaj Mini, bo tam weszła. Widać bardzo ładnie przystrzyżone nam trawę. Ślicznie. Zaraz za żywopłotem znajduje się droga. Jest miejsce bardzo urokliwe. Mamy już pozwolenie, czyli idziemy. Amelka już była, to mnie troszeczkę oprowadzi. Czyli znowuż
Można tu chodzić, bo pan wala tutaj, no.
no, pan pozwolił nam wejść, pooglądać dziedziniec, zobaczyć go.
I tu jest okno.
No,
Tutaj chodzimy. A, tutaj jest kamień.
no, zaraz. Tak budyneczek wygląda. Sporo pomieszczeń. No tam uważaj, żebyś nie wpadła. Idziemy zobaczyć, co tam Amelka znalazła. Pewnie woda tam jest.
No nic, to jest takie wodę nalewanie.
Aha, to...
Lewana wody.
No dobrze. To jest kanalizacja. Jak widzicie, Gina dobrze się czuje. Nie ma problemów, biega za nami. Znaczy może nie za nami, jak za Mini.
Dalsza część posesji. Amelka już widzę, że tutaj wszystko obczaiła w czasie, kiedy ja rozmawiałam. Jak widać, jest bardzo dużo miejsca. O, Amelka pokazuje tutaj garaż. Tak sobie kukniemy do garażu, co tam jest. Samochody stoją. Okej, z daleka widać. Chodź, Amelka, nie wchodzimy do środka. Chodź.
I jeszcze jeszcze pokażę.
Chodź, zobaczymy, patrz tam. Chodź, zobaczymy, tam drabina stoi. Zobaczymy, co tam było robione dzisiaj. I zobacz, jakie fajne krzesełko. Takie drewniane. O, obrywanie. To chyba czereśnie. Widzisz, dzieciaki sobie czereśnie zrywają. Będziemy wracać. To jeszcze i tam przejdziemy się. Ale jest tutaj kawał terenu. I ta trawa, jak się patrzy, to jest taka piękna. Chodź, popatrz tutaj. Zobacz, tutaj ślady są albo po kosiarce. Takie. Tu jeszcze widać. Gina, zostaw te grzyby. Gina sobie troszeczkę zaczęła sprawdzać, co to za grzybki. I co, Amela? Idziemy tam do, do drzew? Zobaczyć, co te drzewa kryją. A tam, wiesz co? Ale ja ci powiem jedno, ja tam z oddali widzę jakiś mostek. Taki. Taki mostek tam widzę. Nie wiem, czy to jest mostek, czy nie. Zobaczymy. Was też zapraszamy.
Bo widać tutaj. A, przeszłaś. No, tylko że Gina nie przejdzie, ani Mini nie przeskoczy. Więc ja idę sobie naokoło. No widzę, że przeskoczyłaś. No pokażę, że przeskoczyłaś tam. Ale ja muszę iść naokoło, żeby Gina i Mini też sobie przeszły. Z tej strony bardzo pięknie widać w całości pałacyk. Amela biega z Giną. Ale Gina, powiem wam, urosła. Już jest większa. Jak była z nami pierwszy raz, to była wielkości mini. A teraz już troszeczkę większa, ale jeszcze widać głupiotka biega wszędzie, nie zastanawia się. Trzeba jeszcze ją sporo nauczyć. Idziemy sobie w parku, jesteśmy. Wypatrzyłam mur. Mur albo nie wiem, może to jakiś budynek, ale nie, bo za, po tamtej stronie widać też drzewa rosną, samosiejki, więc to jest mur. Taki, zbliżamy się.
I co robimy?
Co robimy? Idziemy kawałek zobaczyć. Idziemy z drugiej strony. Może zobaczymy. Idziemy drogą, tylko że ta droga już taka zabłocona, a ja nie mam ochoty wchodzić i brudzić wszystko. Ale ten mur się ciągnie, podejrzewam, że wzdłuż całej tutaj posiadłości. Wracamy, bo jestem umówiona na taką objazdową wycieczkę. Właściciel, właściciel posesji pokaże mi fajne miejsca. Zobaczymy, może coś ciekawego nagram. Wracając, widzimy teraz kolejną stronę pałacyku. Altanka. Co ty tam chcesz mi pokazać? No.
Nie można chodzić?
Nie, zamknięte jest. Bardzo pięknie. W oddali, nie wiem czy słyszycie, ale leci helikopter. Idziemy sobie zobaczyć teraz na drugi taras. Wchodzimy na drugi tarasik. Amelka grzecznie na mnie czeka. Nie, tutaj na taras Amelka wchodzimy. Patrz, można naokoło.
Zostaliśmy tutaj przywiezieni przez znajomego. Pokazuje nam tą okolicę. Jak tam, Amelka, widać coś?
Nic nie widzę.
Nic. Tutaj no, jest troszeczkę górki. Idziemy teraz po kolejnych schodach w dół. I zaraz tu sobie skręcimy. Dojechaliśmy. Tutaj jest zakaz już, droga leśna, Nadleśnictwo Lwówek Śląski.
Można tu w To mo-
No, idziesz się pohuśtać? Czyli tutaj stok narciarski.
Amelka sobie znalazła huśtawkę, tak. Jesteśmy koło wyciągu nieczynnego. Idziemy. Tam pójdziemy, Amelka, później do góry, dobra? Idziemy zobaczyć do chatki. Reniferowa chatka.
A co to jest?
Taka tutaj posadzka czy podłoga, jak to można nazwać, przed chatką. No i stara taka karuzela. Tak mi się wydaje.
A już jest stary. To było tu chodki. O, tutaj. Były tu chodki. Ale tu nie. To było chodki.
Mamy okazję pooglądać sprzęty rolnicze.